Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, i dzisiaj dla was nagrywam kolejny odcinek z serii Minecraft w świecie rozpaczy, tak? W naszym przykrym świecie dzisiaj będziemy robili coś bardzo fajnego, ponieważ robimy projekt zamku, no powiedzmy zamku, tak, obudowujemy naszą bazę, oczywiście dookoła jakimś murem. Na razie to będzie jakiś taki najprostszy po prostu z bruku, taki brzydki, no po prostu mur, bo mnie denerwuje to, że tam moby ciągle włażą. Ciągle jestem w naszej tutaj strukturze, będę musiał stąd już wyjść powoli. <clears throat> Bo nie ma sensu naprawdę tutaj siedzieć dłużej. No chyba wow, niesamowite. Pozbieram trochę tego tutaj, co jest, czyli na przykład tych wazonów. No i spierdzielam, ja nie wiem, czy będę do tego wracał. Raczej na pewno nie do tego samego, jak już to do jakiegoś nowego. Więc tutaj zdobędę to, co mogę zdobyć. No i jak powiedziałem, spierdzielamy. Dobra, glinę zostawię. Tyle w temacie, tak? No, spierdzielamy, gdzie jest wyjście? Pójdziemy sobie może naszym własnym wyjściem. <laughs> Sam sobie go zrobię. O, głodny jestem. No to też jest problem, nie? Dobra, tutaj sobie wyjdziemy na zewnątrz. Ja dam wam takie może przyspieszone tempo i widzimy się w bazie. Ej, słuchajcie, ja nie wiem, weszłem na chwilę do jaskini, poeksplorować sobie, bo byłem ciekawy, co tu jest. Ja patrzę, to jest spawner, nie? Nie ma pochodni. Jest trochę do dupy z pochodnią. A, zombiaków. Nie, to raczej taka chujowa. Ale zawsze coś. No, złote jabłko. Siodło, to mam i tak dużo siodła. No, to jest okej, no. Fajnie, że spawner. Więcej nie powiem, nie? Fajnie, że się w ogóle trafił. No dobra, więc w takim wypadku ja chyba dalej robię przyspieszone tempo i widzimy się za moment. Dwa siodła. Jakbym miał gdzie to schować. Dobra, zrobię sobie tak, żeby było widoczne tutaj lokalizację, gdzie to jest. No i widzimy się za momencik. Tak. Poeksploruję to jeszcze pewnie trochę. O kurde! Aż narespiło ich. O! Malutki! No, respi się, respi. Dobra, bo ja to w ogóle dalej... Dam przyspieszone tempo i tyle.
Jo, słuchajcie, jakie psy znalazłem! Nie no, biorę jednego. Jo, ale pies! Tam drugi, biorę go też. Chodź, gnoju! Tam trzeci? Nie, to jest ten mój. Ja chcę więcej psów! Ale zajebiste. Są te psy, które szukałem jakiś czas temu, to ich nie mogłem znaleźć. O! Tylko to było na innym biomie. Z tymi psami. No głupie psiska, no chodźcie tu. A ja nie wiem, te psy tak lubią sobie spadać? Żryj, ożyw się. Dobra, przepraszam, nie chciałem cię obrażać. No ale naprawdę, już tyle psów w Minecrafcie straciłem, że nie mogę zobaczyć, jak giniesz. Dobra, wracamy do bazy i są, słuchajcie, pewne wieści. Pewne wieści są właśnie takie, że po pierwsze nie wiem gdzie i muszę zobaczyć seedy, jak wrócić sobie do domu. A po drugie obawiam się, że to będzie daleko, nie? Tym bardziej, że wchodziliśmy dżunglą, a wyszliśmy sawanną. Tak. No, trzeba wspiąć się na jakiś szczyt i zobaczyć. Bo faktycznie sawanna była w pobliżu naszej bazy, naszej wioski. Więc może jestem bliżej, niż mi się wydaje, chociaż nie wydaje mi się. Dobra, zobaczę seed.
No słuchajcie, trochę muszę się przejść. Na 700, a jestem na minus 500. Czekajcie, tam. No. I na minus 2000 to już jakoś będzie, ale ileś tam, 2000 ile? 900. No. Ale to gorsze to w tą stronę. <laughs> No, jest ta dżungla, o której gadałem. Wow. Muszę się czymś najeść, a nie mam jedzenia, trzymam surowe. Dobra, przetrwam jakoś. Na głodniaka. O, no, co? Liście mnie zblokowały. Nie będę psuł liści mieczem, bo to chyba zużywa miecz. Pomimo, że mam naprawę, to mi tego miecza i tak dalej szkoda, bo jest naprawdę zacny. No, muszę mu dać drugie ostrość 5, żeby miało, wiadomo, znaczy 4, żeby miało ostrość 5. Ostrości 6 chyba nie ma, więc jestem tego wręcz pewny, aczkolwiek wiecie. Fajnie by było. Dobra, wracamy do bazy i widzimy się za moment. To już zrobię cięcie, nie będzie przyspieszenia, bo znowu pewnie coś mnie rozproszy i takie będzie dziwne non-stop. Ale dziursko! Dobra, lecimy. Dobra, słuchajcie, już jestem w bazie, znalazłem bazę. Ale fajnie, najemy się, naprawdę mocno się najemy, tak. O matko, czeka na mnie chyba w pieru na powierzchni, na lądzie. Pierwsze co to trzeba pójść spać. Gdzie są moje wilki? A, teleportują się. What the fuck? One się wyruchały, kiedy? Ej, ja tego naprawdę... A, bo ja dałem mięso jednemu i drugiemu. A fuck, tak to mogło w sumie być, no. <laughs> No to mam małego pieska, który dostał w piordu. Właśnie przed sekundą. Dobra, idę spać, żeby te moby się same zespełniły. What the fuck? A, okej, to zbroja. Ale czemu napierdalał golema? Golema to mi zostaw. Czemu w ogóle nie zareagował na to? Szybko do spania! Myk! Weź te krocze od mojej twarzy. Już ci mówiłem wiele razy, gościu, pewnego dnia to się zabije za to. Dobra. Siedzieć i ja trzeba jakoś się nazwać. O. Ale mam pieski! Ale zajebisty piesek! Zapytam Paulinę, jak je nazwać. Też musi dawać oczywiście jakieś swoje propozycje w komentarzach. Na razie jest pies 1, pies 2, pies 3. O, takie mają nazwy. Pies 3 to jest generalnie ten mały, bo był jako ostatni, tak? Zresztą nawet nie wiedziałem, że on tutaj jest. Tak po prostu się pokazał i przywitał. No i cyk, żeby większy śmietnik zrobić. Czekajcie. Może coś da radę włożyć. Aha, no. Cyk. Da radę coś włożyć jeszcze? Do tego bajzelu śmietnika? Chyba nie da rady. No, coś weszło.
O, patrzcie, żelazo weszło, diamenty pewnie też wejdą. No i dobra. No i resztę bajzelu. Cyk. Czy bajzlu. W ogóle trzeba zrobić sobie, wiecie co? Ten młot, jakąś buzdygan! Patrzcie, buzdygan. Chyba robię buzdygan, nie? Jo. No i myk buzdyganem, ale fajnie. Myk. Ale się długo ładuje. Ej, pierwszy raz w Minecrafcie mam buzdygan. Yo. Ale zajebiście, trzeba go zenchantować. No, trzeba, ewidentnie. Dobra, tutaj dam ciebie. A, glinę też dam. Właśnie, pożywienie, pożywnie musi być naszej postaci. Jakaś karma dla Steve'a jest. Chociaż jestem swoim skinem, to nie dla Steve'a, tylko dla mnie. Chyba nie ma jedzenia, więc muszę sobie wykorzystać to, co mamy tutaj w postaci bloków, ta? Nasza pszenica. I myk na chleb. No i dobra. No i tym jestem zmuszony się najeść. No i teraz pytanie, jak ja sobie wyobrażam mury? A mury sobie wyobrażam w dosyć oczywisty sposób. No taki kwadrat będzie, nie? Chociaż nie wiem, czy jest sens, żeby to było tak kwadratowo. Ała! A zrobię taki kwadrat, słuchajcie. Dobra. Tak zrobię. Generalnie w pewnym odcinku zrobię gigantyczną farmę, nie? Ale to będzie taka farma, że duża. Zresztą masz też nie jest mała. Więc to oczekuję na pewno tam odcinek. Zobaczcie kiedy. Dobra, ja zbiorę te arbuzy i lecę się... <laughs> Lecę się. No lecę po prostu za co? No, kopanie kamienia, tak? Bo w sumie chciałem powiedzieć, że zabudowanie, ale my nie bardzo mamy z czego, tak sobie uświadamiam, więc trzeba kamień se wykopać. No, więc idziemy do kopania. No, tylko sobie arbuzy wydobędę, tak powiedziałem. No, generalnie chcecie więcej Minecrafta, w jakiejkolwiek postaci, z tej serii czy z innej, to oczywiście zostawcie jakąś ocenę, subskrypcję, no i komentarz jakikolwiek, nie wiem, dajcie na przykład wiadomość. Jakbyście widzieli nazwę naszych trzech piesków, bo ja na przykład nie mam teraz nic w głowie, pusty łeb mam. Nie wiem, jak je nazwać. Może Azor, nie? Bo tak bardzo mi się taki pies kojarzyła się z tym imieniem, bo... <clears throat> No bo mój sąsiad miał psa o imieniu Azor i był właśnie takiej rasy. Nie pamiętam, jak się teraz nazywa, ale podobnie wyglądała, tak? Dobra, mamy te arbuzy. W ilości hortowej, czyli tak jak właściwie lubię. Mogę sobie to sprzedać, jeżeli akurat się natknąłem na gościa, który chce. A chce. Aha. Ty poczekaj, gościu. No i fajnie, i sobie zarobimy przy okazji trochę Cyk. Emeraldów. No, już nie chcesz. Już się najadłeś. A gdzie jest kolejny? Tutaj. A on wybredny! O ty! Kurde, wybredny się znalazł. Dobra, nie dam ci. No. No i teraz gdzie dałem te emeraldy? Wszystkie inne. Ile emeraldów? Wow! Dużo, dużo. Dobra, więc cięcie, znajdę coś sobie, jakąś dziurę do kopania i sobie będę kąpał, nie? Dam wam przyspieszone tempo, jak kopię. Znowu. Okej, słuchajcie, już jestem z wami tutaj. Dużo mam tego kamienia, naprawdę dużo. No, multum go mam. I on nam musi wystarczyć, tak? Zbuduję z niego, myślę, fajny mur, bardzo brzydki i obrzydliwy. No, będzie to zwyczajny mur. Dosłownie, kurwa, ściana to będzie. <laughs> Jak na razie to będzie brzydki mur i tyle w temacie. Może w późniejszym poziomie naszej gry coś w tym zmienimy. <clears throat> Chociaż wiecie, myślę, że nie. I tak będziemy się wyprowadzali, bo ja mam zamiar zamieszkać na Wyspie Grzybowej, o ile się uda kiedykolwiek to zrobić. Mam nadzieję, bo chciałbym bardzo. Taki cel końcowy. Jak zamieszkamy na Wyspie Grzybowej, to koniec serii, nie? Bez kitu wam mówię, no i dobra, no i ja zabiorę się chyba za budowanie tego muru. No i widzimy się za momencik. Jak skończę, to macie speed build. Tak, właśnie.
Dobra, słuchajcie, trochę minęło czasu, bo zrobiłem sobie małą przerwę po tym, jak zbudowałem to wszystko, ale generalnie mamy mur, tak? Nie zrobiłem muru tylko w miejscu, gdzie mamy naszą farmę. No i również tam jakieś, wiadomo, przejście do wody, wiadomo, fajnie takie coś mieć po prostu. W przyszłości zrobimy sobie to jakąś może, co by tu zrobić? Płotek. Najłatwiej na świecie płotek byłoby tu zrobić. Na razie jakoś to zablokujemy, żeby po prostu villagerzy nam się tutaj nie pałętali, tak? Jakoś po prostu sobie to zablokujemy. Ściana generalnie jest niepełna, jak chodzi o całe zabudowanie naszego... Co się w ogóle stało? Nie wiem, czy wy... naszego miasteczka, bo... Co to za siatka? Tego nie było. Widzicie tą siatkę? Ktoś mi powie, jak to wyłączyć, bo ja teraz włączyłem Minecrafta po naprawdę jakimś dłuższym czasie. I tego nie było chyba wcześniej na nagraniach, chyba tego nie ma. Co to jest? Irytuje mnie to strasznie. Teraz coś tak nie wiem skąd wzięło. Nie chcę tego, wkurza mnie to strasznie. Tam jak widać, jest do tego miejsca. No generalnie cała tutaj ta rzeka nie jest zabudowana, tak? Tutaj zrobiłem jakąś przerwę, żeby mi tu nie wchodzili. Ja bym to bardziej zabudował, ale to już może kiedy indziej zabudujemy sobie. Tutaj jeszcze nie ma zabudowania. Tak samo zabrakło mi budulca, ale wiecie, to raczej kiedy indziej. Minecraft ostatnio jest rzadką grą na kanale, bo tak jakoś wyszło, że znalazłem o wiele innych, lepszych gier, które chciałbym nagrać. A Minecraft jest taką serią poboczną, że jak nie miałem co nagrywać, nagrywałem Minecrafta, tak więc ta seria jest stricte poboczna, ona po prostu ma być taka rzadka. No i dobra, to tyle. Więc dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam do następnych odcinków. Jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie oczywiście jakąś ocenę, subskrypcję, no i komentarz. No, lecz nie wiem, na przykład co to jest, jak to wyłączyć, bo mnie to denerwuje. A nie wiem, gdzie to, bo tego na przykład w ustawieniu grafiki nie widziałem, że było włącz, wyłącz, więc... Znaczy jeszcze tak dociekliwie to nie patrzyłem, nie? Tylko tak zaglądnąłem na chwilę. Może sam dojdę do tego, nie wiem. Dobra, więc do zobaczenia, no i cześć, no i pa pa. <laughs>